Proszę Państwa, dwadzieścia jeden lat temu została przyjęta polska prasa. Wszystkie mass media, polskojęzyczne mass media obwieściły, że rząd mamy wreszcie pierwszy niekomunistyczny. To oczywiście była fikcja, bo panowie Mazowiecki, Balcerowicz, Lewandowski dwadzieścia jeden lat temu tłumaczyli wszem i wobec, że nie ma innego odwrotu od budowy liberalizmu, jest tylko powrót do komunizmu. Udowodnili w ten sposób, że nie są Polakami i nie są katolikami, bo jest pierwsza droga, jest to nauka społeczna Kościoła. I w efekcie tej propagandy w ciągu tych dwudziestu jeden lat z długu, który wynosił szesnaście miliardów dolarów, Polska w tej chwili jest zadłużona ponad dwieście pięćdziesiąt miliardów dolarów. Nie ma żadnej przyszłości. Traktat, jeżeli my nie weźmiemy e, sprawy w swoje ręce, traktat lizboński w sytuacji, kiedy nasz sąsiad zachodni uznaje obszar Rzeszy Niemieckiej taki jak Rzeszy Niemieckiej w trzydziestym siódmym roku, czyli jedna trzecia Polski jest ich własnością, nie można było podpisywać takiego traktatu. Nie można było podpisywać traktatu w sytuacji, kiedy Niemcy zachowali wyższość swojej konstytucji nad konstytucją unijną. Nie możemy na to pozwolić, abyśmy byli prowincją. My jesteśmy wolnymi Polakami i kochamy swoją wolną ojczyznę. Marzę i wierzę w to, że właśnie zjednoczeni pod tym wspólnym zgromadzeniem troski i walki o intronizację Chrystusa Króla doczekamy się w krótkim czasie, że zarówno prezydent, premier, marszałek Senatu i Sejmu będą Polakami i będą myśleli po polsku. Tak nam dopomóż Bóg.